Witam cię, kolego.
Mariusz.
Przypominam sobie film Janka Pospieszalskiego, gdzie tam wypowiadałeś swoje kwestie.
Tak, sześć tygodni temu, w tym samym miejscu.
Muszę podziękować za to, że wspólnym wysiłkiem przy twoim zaangażowaniu ten film powstał. To w tej chwili dla nas wszystkich jest dowodem, znakiem historii. Signum temporis tych wydarzeń, jakie miały miejsce.
Czy tu było dwieście tysięcy ludzi i każdy mógł coś powiedzieć.
Tak, nie szkodzi, ale to jakoś historia, los i reżyser wydobył ciebie i ty w tym wszystkim, w tym wszystkim uczestniczyłeś.
Bo każdy...
Wiązałeś sprawy, sprawy postaw narodowych, jednocześnie sprawy żałoby. Kolego, chcę powiedzieć o bardzo ważnej rzeczy. Dzisiaj doświadczamy bardzo ważnego wydarzenia, tak zwanego cudu warszawskiego.
Głośniej mów.
Przed nami w tej chwili jawi się ponownie, jawi się ponownie, jawi się ponownie Krzyż harcerski.
Przybliż się bliżej do niego, przybliż się, przybliż się do niego bliżej. O. Jeszcze bliżej, jeszcze bliżej.
Wczoraj go nie było?
Więc historia była taka, krzyż harcerski zniknął z piątku na sobotę. Akurat na, na dzień otwarcia konwencji wyborczej Jarosława Kaczyńskiego.
Dzisiaj jest czwartek. Czyli tu było pusto, nic nie.
Tu nie, tu wystawa była, natomiast nie było krzyża. Ludzie wracając z konwencji przyszli tu i wznosili okrzyk. Gdzie jest krzyż? Gdzie jest krzyż? Gdzie jest krzyż harcerski? Tak się działo w sobotę, tak się działo w niedzielę. W niedzielę tutaj demonstra- demonstrowaliśmy dość agresywnie i skutecznie. I okazało się, że w poniedziałek zaczyna się tutaj yy, dziać coś niedobrego. Wystawa zginęła, krzyża nie było, a ktokolwiek przychodził i tu się zatrzymał, był upominany, żeby przechodził dalej i żeby że, że nie zatrzymywał, nie wywoływał zbiegowiska.
Żeby się nie zatrzymywał, żeby nie blokował
Położyliśmy kwiaty. Kwiatek położyliśmy na chodniku, to przyszedł pan policjant, Borowiec i jeszcze nie wiadomo kto i zarzucił nam, że zaśmiecamy miasto.
Borowiec.
Miasto stołeczne Warszawę, w, której, w którym ja mieszkam od trzech pokoleń.
Niesamowita historia.
Niemniej, niemniej wczoraj jeszcze pojechaliśmy do biura, do biura wyborczego na Nowogrodzką i tam po rozmowie z Poncyliuszem odnoszę wrażenie, że wycofali się od, z tego pomysłu. Dzisiaj patrzę, krzyż jest.
Krzyż wrócił na swoje miejsce.
Krzyż wrócił na swoje miejsce, wrócił ze swoją intencją.
Ale w historii już krzyże ściągano chyba w Polsce, nie?
Tak, ale my jesteśmy za dumnym narodem, żebyśmy pozwalali na to, żeby bezkarnie takie historie się działy.
I one wróci, one wróciły. Cieszę się. Ale tutaj już pani przyniosła kwiaty, nikt nie upominał.
Wróciła, wys- wróciła, wróciła wystawa. Daj Boże, żeby tak było. Kiedy przechodził, kiedy przechodził proboszcz, to ja wczoraj z nim rozmawiałem, było mu bardzo głupie.
Ale jeżeli ludzie codziennie przynoszą kwiaty, a tu jest czyściutko, więc, więc to, to jest wszystko świeże. Wszystko dopiero przyszło tutaj.
To w tej chwili, bo to po prostu się pojawiło w dniu dzisiejszym, koło południa.
Znicze, a, a codziennie ludzie przynoszą nowe znicze.
Daj Boże, żeby przynosili codziennie w nieskończonym okresie czasu.
Doświadczamy wielkiej sprawy w Warszawie. Ty zacząłeś.
W Polsce.
I w tej chwili się tak dzieje. To jest, jeszcze raz oświadczam, to jest cud. W miejscu centralnym żałoby. Tam, gdzie ludzie przybyli z całej Polski, być może z całego świata, po to, żeby oddać honor prezydentowi Rzeczypospolitej i jego małżonce, postawili harcerze krzyż, po to, żeby wyrazić swoją intencję, po to, żeby wyrazić jakość i charakter swojej służby. Okazało się, że nikczemnicy krzyż wynieśli. Nie było informacji dlaczego i, i gdzie ten krzyż zostawił.
Pod osłoną nocy.
Tak, każdy złoczyńca działa pod osłoną nocy.
Mówili, że burza była.
Noc jest miejscem działania złego.
Ale tutaj pani wystawia kwiaty, nikt tutaj się tym nie jakoś...
Nie szkodzi, to wszystko przybierze swój charakter.
To najciekawsze, że dzisiaj nikt nie, nie protestuje, a wczoraj za dwa kwiatki, dwa goździki, biały i czerwony, położony tutaj, raz B O R spisywał, a drugi raz policję nasłali,
Może ktoś po prostu już zainterweniował w tej sprawie.
Nie, nie.
ponieważ
Wczoraj jeszcze wieczorem Kazimierz Świtoń zakładał Komitet Ogólnopolski Światowy Obrony Harcerskiego Krzyża przed Pałacem Prezydenckim.
mieli
I to prawdopodobnie było największym naciskiem politycznym i społecznym na to, żeby przywrócić z powrotem tę formę. Proszę popatrzeć, jak ta wystawa służy. I edukacyjnie, i kontemplacyjnie, i jednocześnie, i jednocześnie historyczne informacje przekazuje. To służy, to służy kondycji i głębi narodowej.
To musi tu stać. W ogóle nie ma, nie ma dyskusji.
Więcej, to, to się wpisało w nasz, na, na, w nasz charakter narodowy, to się wpisało w naszą...
Ale czy my musimy tego pilnować codziennie?
Niestety takie są czasy, że musimy pilnować, bo jak nie będziemy pilnowali siebie, swojej tożsamości i Polski, to nam to rozniosą, rozkradną, rozwłóczą, przegnią. Także zacząłeś, kolego, i tu bardzo prosimy.
Nie, nie tylko ja, to wszyscy muszą.
Tak, przychodź tu, rozgłaszaj, że były, widziałeś dzisiaj cud Krzyża Harcerskiego przed Pałacem Prezydenckim.
To wszyscy muszą.
Pozdrawiam cię, bywaj.
Chwalę.